W dniu dzisiejszym wraz z Eweliną jedziemy na... Zapraszam na pokład.
To jeśli ktoś by chciał tu przyjść, to w sumie nic tu nie ma.
A w ostateczności no to będzie trzeba na dziko.
Hej, cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku, w kolejnym drugim dniu w Bieszczadach. Sorki za to, że wczoraj się tak skończyło, ale no to później o tym opowiem. Na razie jesteśmy tutaj rano na kempingu i robimy śniadanko, szykujemy się do wyjścia w góry. Także widzimy się za chwilę. Dzisiaj na śniadanie będzie owsianeczka.
Witajcie w nowym dniu. <clears throat> Wczoraj tak troszeczkę się koniec końców urwał ten odcinek, bo przyjechaliśmy tutaj na kemping i <laughs> spotkaliśmy tutaj dwóch e, sympatycznych kolegów e, z Podlasia, którzy, no, z którymi się zagadaliśmy. No i koniec końców już nic nie nagrywałem. A potem już było ciemno, więc, więc nawet nie było sensu. Zgodnie z naszymi e, założeniami nocowaliśmy w schronisku P T T K tutaj w Wetlinie. Wzięliśmy sobie na razie dwie, dwie noce, także, także dziś też, też wracamy w to samo miejsce, a teraz idziemy do sklepiku po jakąś wodę mineralną i lecimy w górę. No dobra, jedziemy sobie na e, początek szlaku na Małą i Wielką Rawkę. Będziemy kierować się na te szczyty. E, potem na trójstyk granic polsko-słowacko-ukraiński. E, dziś totalnie, że tak powiem, e, nie w stroju motocyklowym, tylko bardziej w stroju amatora wycieczek górskich. No bo bez sensu byłoby w tym, w tej kurtce motocyklowej, w tym całym kombinezonie wpadać na szlak. A tutaj ze schroniska mamy piętnaście kilometrów, więc tak troszeczkę na, na partyzanta, że tak powiem, sobie przejedziemy pomału. Powiem wam, że troszkę się pogoda skiepściła. Miało być dzisiaj akurat słonecznie, w górach, a jest teraz pochmurno i, i pogoda też pokazuje, że będzie cały dzień pochmurno, więc no zmieniło się troszeczkę, troszeczkę szkoda, ale może, może jeszcze nie będzie, nie będzie najgorzej, bo coś tam się nawet słońce przez chwilę przebijało, więc może jeszcze ta sytuacja się wyklaruje. Aczkolwiek nie jest chyba też źle, nie ma mgły, więc myślę, że jakieś tam mimo wszystko widoki powinny być fajne. A może nawet lepiej, jak nie będzie takiego upalnego słońca. Będzie się przyjemniej e, spacerować. No zobaczymy. Nie ma, nie ma tego, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Tak jest moje zdanie. Także widzimy się już e, albo na szlaku, albo na parkingu pod szlakiem. No i widzimy się na szlaku. Strasznie wieje, więc nie wiem, czy będzie mnie słychać. No ale idziemy sobie na, na razie na małą Rawkę, potem Wielka Rawka i potem i później e, trójstyk granic. Zobaczymy, jak to wyjdzie w, pra- w praniu. Na razie taka dość przyjemna trasa przez taki lasek, ubita ścieżka, fajnie się idzie. Zobaczymy, jak będzie dalej. Trasę na Małą Rawkę zaczynamy na Przełęczy Wyżniańskiej, która położona jest w Bieszczadach Zachodnich. Zielonym szlakiem, utwardzoną szutrową drogą udajemy się w stronę Bacówki P T T K pod Małą Rawką, a następnie spod Bacówki dalej zielonym szlakiem już idziemy na Małą Rawkę. Ta druga część trasy od Bacówki jest już o wiele bardziej wymagająca. Praktycznie przez około dwa kilometry ciągle musimy piąć się w górę. Przejście tego odcinka zajęło nam około półtorej godziny marszu, jednakże było to dość męczące po zimowej przerwie i braku kondycji. Około godziny dziesiątej zdobywamy Małą Rawkę.
No i z mojej rawy, czy tam Rawki, idziemy na Wielką Rawę. Jeśli chodzi o trasę na Małą Rawę, to Rawkę to niestety, ale jest dość wymagająca. Cały czas idziecie pod górę. Od bacówki do bacówki, od parkingu jest w miarę fajna, przyjemna droga, ale od bacówki do samego szczytu na Małą Rawkę cały czas pod górkę i mnóstwo schodów.
Z Małej Rawki wchodzimy na żółty szlak prowadzący na Wielką Rawkę. Droga ta zajmuje około dwudziestu minut, ale jest o wiele prostsza i o wiele przyjemniejsza, a na dodatek towarzyszą nam piękne widoki. Droga pomiędzy tymi wierzchołkami była przyjemna i naprawdę miła dla oka. Jedynym mankamentem tego odcinka trasy jest to, że jest on stanowczo zbyt krótki. Po około dwudziestu, no może trzydziestu minutach marszu zdobywamy Wielką Rawkę. Naszym kolejnym celem jest Krzemieniec, czyli trójstyk granic polskiej, słowackiej i ukraińskiej. W tym celu z Wielkiej Rawki udajemy się na niebieski szlak i kierujemy się w dół, wzdłuż polsko-ukraińskiej granicy. Przejście tego odcinka zajęło nam około czterdziestu minut i było dość wymagające. Najpierw trzeba było pokonać trasę w dół, a potem wspinać się od nowa w górę. A nie zapomnijmy, że po całym tym marszu trzeba było jeszcze wrócić tą samą trasą.
Za sprawą teleportacji i autopilota w motocyklu z szczytów Bieszczad przeteleportowaliśmy się z powrotem pod schronisko P T T K. No a tak serio, no to po prostu już szczerze powiedziawszy, schodząc z tych gór byłem tak zmęczony, że nawet mi się nie chciało tych kamer odpalać.
Jak najszybciej tylko zeszliśmy do tego parkingu i przyjechaliśmy tutaj do, do schroniska, wzięliśmy prysznic, trochę odpoczęliśmy i w tym momencie jedziemy na krótki objazd fragmentem Wielkiej Pętli Bieszczadzkiej. Jedziemy w stronę Wetliny, także będziemy jechać z powrotem tam, skąd dzisiaj przyjechaliśmy. A naszym celem są Ustrzyki Dolne, ponieważ chcieliśmy sobie podskoczyć do Biedronki z racji takiej, że jutro jest święto. E, sklepy pozamykane. No a chcieliśmy jakiś, jakiś prowiant na, na jakieś jutrzejsze zwiedzanie, żeby mieć coś, jakąś wodę, jakieś jedzenie, e, tego typu rzeczy. Tutaj są sklepy, ale mówię, skoro i tak mamy czas, to, to możemy wykorzystać, że tak powiem, e, motocykl do objazdu pętli bieszczadzkiej, Wielkiej Pętli Bieszczadzkiej, fragmentu e, jakiegoś tam. No i dwa, no to zrobić zakupki w Biedronce albo w Lidlu, zobaczymy, co tam, co tam się trafi.
Trasa, którą tego wieczoru pokonaliśmy, nie prowadziła jednak mimo wszystko dokładnie przez Wielką Pętlę Bieszczadzką, gdyż w Berehach Górnych skręciliśmy na Dwernik, a następnie przed Smolnikiem przez Lutowiska już dalej Wielką Pętlą Bieszczadzką dojechaliśmy do Ustrzyk Dolnych. No i po raz kolejny zapomniałem zakończyć odcinek. Najwidoczniej jest to ten aspekt, który muszę jeszcze dopracować, bo zacząć to każdy umie, ale dobrze skończyć to jest sztuka. Tego dnia już nic więcej się w sumie nie działo. Wróciliśmy do schroniska około godziny dwudziestej. Wieczorem jeszcze przy piwku posiedzieliśmy z Maciejem i Piotrem, których poznaliśmy dzień wcześniej, a później po kolacji poszliśmy spać. Także w tym odcinku to byłoby na tyle. Dziękuję za oglądanie i zapraszam Was wszystkich bardzo serdecznie na trzeci, ostatni już odcinek z naszej bieszczadzkiej wyprawy.